Historia do usłyszenia, Odra 1997. Bardzo mi miło powitać wszystkich słuchaczy. Nazywam się Karolina Frydel, a moim gościem jest pan profesor Jerzy Żurko. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pani redaktor, witam wszystkich radiosłuchaczy Radia Luz.
Pan profesor Jerzy Żurko jest wykładowcą w Instytucie Socjologii na Uniwersytecie Wrocławskim. Głównym przedmiotem zainteresowań naukowo-badawczych pana profesora jest kultura pojmowana jako system wartości. Jego ważnym osiągnięciem jest stworzenie wraz z programistą Michałem Orlikiem programu komputerowego o nazwie Socjolog 2.0, służącego do badania tekstów narracyjnych w celu rekonstrukcji struktur i systemów wartości. Powódź z lipca 1997 roku określa się zwyczajowo mianem powodzi tysiąclecia lub Wielkiej Wody. Powódź ta głęboko zakorzeniła się w pamięci społecznej wrocławian. Do dziś wydarzenie to jest żywo wspominane i przywoływane w rozmowach zarówno świadków, jak i uczestników. Wobec tego chciałabym, abyśmy naszą dzisiejszą rozmowę zaczęli od pytania o to, na jakie sposoby powódź wpłynęła na pamięć zbiorową wrocławian oraz czy można mówić o niej jako o pewnego rodzaju przeżyciu pokoleniowym.
Nie jestem pewny, czy można mówić o powodzi w 1997 roku jako o przeżyciu pokoleniowym, bo dlatego, że ona po prostu trwała bardzo krótko. To było raptem lato 1997 roku, od 7-11 lipca. No ona trwała przez pewien moment, dlatego że woda po prostu nie chciała spłynąć z tych terenów, które zostały zalane i dlatego to się tak przedłużało. Ale generalnie rzecz ujmując, to uważam, że to nie tyle było pokoleniowe przeżycie, co to było przeżycie, które kształtowało mieszkańców miasta Wrocławia i okolic jako pewnej konkretnej zbiorowości. To znaczy, mamy do czynienia z takimi wydarzeniami, które kształtują, no co tu dużo kryć, tożsamość miasta Wrocławia. Takim wydarzeniem z całą pewnością jest słynna epidemia czarnej ospy z 1963 roku, którą zresztą tak trochę pamiętam z dawnych moich dziecinnych lat, ale rzeczywiście powódź 97 roku była tutaj bardzo mocno kształtująca tożsamość mieszkańców miasta. Ludzie się po prostu zaczęli z miastem identyfikować. I to tak bardzo, powiedziałbym, silnie i usilnie. Tutaj jest jeszcze drugie dno tego wszystkiego, jeżeli chodzi o kwestie tożsamościowe. Mianowicie bardzo dużo młodzieży w szczególności przyjechało do Wrocławia w czasie powodzi już od pierwszego dnia po to, żeby ratować Wrocław, a wcale we Wrocławiu nie mieszkali. Dotyczy to oczywiście nie takich bardzo dalekich okolic od Wrocławia, ale takich na przykład jak Świdnica, Kąty Wrocławskie, Oława, Trzebnica, Środa Śląska.
Oni najczęściej przyjeżdżając do Wrocławia zaczynali swoją przygodę z powodzią gdzieś w okolicy dworca głównego. Tam najczęściej ich te różne struktury wolontariackie absorbowały, że tak się wyrażę. Stąd bardzo dużo takich przyjezdnych ludzi po prostu zajmowało się ratowaniem samego dworca głównego. I tak szczerze powiedziawszy, to właśnie tam ich spotkałem. W okolicach Estakady, w okolicach skrzyżowania Piłsudskiego z Powstańców Śląskich, koło Arkad i tak dalej. I dla mnie to było dziwne, szczerze powiedziawszy. Dlaczego? Dlatego, że przecież niektóre z tych miast same były bardzo poważnie zagrożone powodzią. To dlaczego ludzie z Kąt Wrocławskich, które w końcu też zostały zalane przez powódź, albo Oława, dlaczego oni przyjeżdżają do Wrocławia? Dla mnie to była zagadka. I na tą zagadkę oni mi odpowiadali w sposób prawie że idealnie zgodny. No jak to? Nie będziemy ratować naszej stolicy? I w tym momencie ja sobie uzmysłowiłem, że dla tych ludzi z interioru Dolnego Śląska Wrocław urósł do rangi stolicy. No w życiu bym wcześniej czegoś takiego nie przypuszczał. I to moim zdaniem jest zmiana i to zmiana trwała. Tutaj od 97 roku rzeczywiście dla mieszkańców tych właśnie okolic Wrocławia, Wrocław jest stolicą. Mi się wydaje, że nawet chyba wtedy doszło do takiego nieprawdopodobnego zupełnie uwznioślenia Wrocławia jako takiego miasta bardzo nowoczesnego, błyskawicznie się rozwijającego, w którym są nieograniczone niemalże możliwości dla każdego, który tutaj chce cokolwiek robić w tym mieście. Przypominamy sobie, że to było tuż po słynnym remoncie Starego Miasta, prawda? Więc Wrocław na samą idealnie powódź był pięknie <laughs> wyremontowany. <laughs> Został wtedy oddany do użytku, przypominamy sobie te sprawy, park japoński koło Pergoli, prawda? Który oczywiście został zalany w czasie powodzi też, jak najbardziej. No więc na samą powódź Wrocław był piękny i wspaniały. Więc tak to trochę wyglądało. Dla mnie to było też jako socjologa bardzo istotna sprawa, dlatego że wie pani, no, taki gorący temat jak powódź w tym momencie trzeba jakoś badawczo ugryźć. Nie? No to abyż głupio by było, gdybyśmy w naszym Instytucie Socjologii tego tematu od razu, natychmiast nie podjęli, prawda? I rzeczywiście były prowadzone badania. Profesor Sitek stworzył też taką książkę niedużą na temat powodzi. Są generalnie przy takich gorących tematach dwie możliwości socjologiczne ujęcia takich rzeczy. Albo robimy wywiady, albo robimy badania metodą obserwacyjną. Żeby była metoda obserwacyjna, musi być kanon pewnego myślenia, mianowicie po pierwsze musimy przyjąć rolę, to jest pierwsza dyrektywa, i druga dyrektywa, prowadzić dziennik obserwacyjny.
No więc Jerzy Żurko postanowił zrobić inaczej niż mój profesor, który robił wywiady. Ja postanowiłem robić badania metodą obserwacyjną. No i rzeczywiście faktycznie przyjąłem rolę takiego człowieka z łopatą, prawda, który chodzi po różnych miejscach we Wrocławiu i pakuje ten piach, czy też ziemię do tych worków. No muszę powiedzieć, że do dzisiejszego dnia wiem, jak to robić, <laughs> żeby to nie przeciekało. A druga sprawa, no to prowadzenie dziennika obserwacyjnego. I rzeczywiście prowadziłem dziennik obserwacyjny, on się ukazał w całości wreszcie drukiem w książce pod tytułem Dolny Śląsk, Pamiętam powódź, która została tutaj wydana właśnie z okazji, jakby to można powiedzieć, powodzi. To są takie troszkę też literackie, reportażowe relacje z powodzi, ale też są teksty całkowicie literackie. To w 2017 roku wyszło. Od razu mówię, jest ukryta reklama, jest możliwe kupienie tej książki w dalszym ciągu w tajnych kompletach na przejściu garncarskim na rynku. No i tutaj kryptoreklama, mianowicie to właśnie jest ten mój dziennik z powodzi. To jest taki, no można powiedzieć, zbiór takich sympatycznych anegdotek o tym, kogo spotykałem w czasie powodzi, co oni robili, czym się zajmowali i tak dalej. Także powiedziałbym, że jakiś tam drobny wkład mój w tą całą powódź jest.
A propos tej książki i autoreklamy, to mogę powiedzieć też, że jest ona możliwa również do zakupienia w sklepiku muzealnym w Centrum Historii Zajezdnia. Ale to tak na marginesie. A wracając do powodzi, chciałabym zapytać, jakie skutki społeczne i kulturowe przyniosła powódź z punktu widzenia pana jako socjologa, ale też uczestnika tych wydarzeń.
Skutki są bardzo dalekosiężne. To znaczy, bo tu jakby trzeba rozdzielić na dwie całkowicie różne sprawy. Jedna kwestia to jest kwestia skutków kulturowych, a druga skutków społecznych. Jeżeli chodzi o skutki społeczne, bo tego trzeba byłoby chyba zacząć, to powiedziałbym, że to jest duża rzecz. Dlaczego? Dlatego, że wcześniej, przed powodzią, w szczególności w tych takich wielkich sypialniach Wrocławia, typu na przykład Popowice, Nowy Kozanów, to właściwie ludzie z klatki schodowej się nie znali. Po prostu się nie znali na zwykle świecie, nikt nie wiedział, kim jest sąsiad. I to w czasie powodzi się radykalnie zmieniło. W szczególności dotyczy to na przykład tych słynnych, znanych ikonograficznie i fotograficznie bloków na Nowym Kozanowie, które były takimi wyspami na takim dużym, prawda, <laughs> jeziorze. I chciałem zauważyć tylko, że ten stan takiego odcięcia się tym bloków to trwał dosyć długo, no, gdzieś około miesiąca.
Zanim można było suchą nogą przejść do całej reszty miasta Wrocławia. I w tym momencie ci ludzie musieli zacząć ze sobą rozmawiać. I się poznali. Czasami się polubili, czasami nie bardzo, ale w każdym razie tak czy siak to więzi społeczne w obrębie tych osiedli bardzo mocno zmieniły się na korzyść. To znaczy były dużo bardziej silne i tak jest do dzisiejszego dnia. Tutaj jakby po tej powodzi nie było żadnego regresu pod tym względem. W związku z tym to się utrzymuje do dziś. To oczywiście, że to jest pewien proces, tylko że ten proces w czasie powodzi uległ radykalnemu przyspieszeniu. Powiedziałbym, że jeżeli mieszkałbym w jakiejś klatce schodowej, to w tym momencie oczywiście wiem, czy na przykład mój sąsiad z trzeciego piętra jest profesorem Uniwersytetu Wrocławskiego, czy też pijakiem, czy też jest żołnierzem na przykład, policjantem, czy kimkolwiek, tak? Wiem, czym się zajmuje jego żona i czy jest to sympatyczna osoba i tak dalej, i tak dalej. Nawet jeżeli kogoś przy tej okazji poznając, możemy, po prostu na zwykłym świecie może on nam nie pasować, właśnie ze względu na, powiedzmy sobie, jego chroniczny <laughs> alkoholizm, prawda? To w dalszym ciągu nic nie oznacza. To tylko oznacza to, że go nie lubimy, ale generalnie znamy go. Być może w takiej powodzi to moglibyśmy go poznać nawet bardzo dobrze. I w tym momencie czasami może przyjść nam taka głowa, a może mu jakoś pomóc. A może pomóc tej sąsiadce, która jest zniedołężniała. A wiemy skąd to, że jest zniedołężniała? No właśnie dlatego, żeśmy ją poznali w czasie powodzi. I to jest radykalna różnica, jeżeli chodzi o strukturę społeczną. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie kulturowe, to tu jest grubsza troszkę sprawa i jakby powiedziałbym innego kalibru. Już mówiłem tutaj o tym micie Wrocławia jako szybko i nowocześnie rozwijającej się stolicy Dolnego Śląska, domyślam się sprytnie, bo to jest jednak mit, który jest zakorzeniony właśnie wśród ludności interioru miasta, wokół wrocławskich okolic, tak? Natomiast jeżeli chodzi o sam Wrocław, to ludziom rzeczywiście zaczęło strasznie na tym mieście zależeć, mieszkańcom po prostu. I od tego momentu datują się właśnie takie różne historie jak większe poszanowanie na przykład dla zabytków Wrocławia, które w końcu w czasie powodzi niektóre z nich jednak trochę ucierpiały, co tu dużo kryć. Kto wie, czy słynny miejski program remontu 100 kamienic nie jest jakimś pokłosiem właśnie dokładnie tej powodzi. Ja jestem nawet prawie pewny, że tak. Można tam narzekać, że głównie zajmują się fasadami Wrocławia, co tam w środku w tych kamienicach jest, to już się tym mało kto zajmuje. No nie jest tak do końca, no bez przesady. Nie mówiąc już o tym, że to nie chodzi o 100 kamienic, tylko dużo, dużo więcej.
Więc powiedziałbym pod tym względem to jakby większa dbałość o to miasto się pojawiła. Działają stowarzyszenia teraz i dużo prężniej niż kiedykolwiek indziej, niż przed powodzią. Wratislavia Amici chociażby, która sama siebie uznaje za kontynuację jakąś tam przedwojennego Towarzystwa Upiększania Miasta Wrocławia, bo tak się nazywało. A Wratislavia Amici jakoś tam nawiązuje do takiej tradycji, nie? Dużo by mówić, ale generalnie rzecz biorąc to po prostu jest zupełnie inna sytuacja. Wrocław po prostu jest czymś dla mieszkańców dużo, dużo nieporównywalnie ważniejszym niż przed powodzią. Powiedziałbym, że żadnego regresu nie było od 97 roku. Natomiast oczywiście ten rozwój kulturowy Wrocławia, który wtedy bardzo mocno przyspieszył, to on trwa w dalszym ciągu, tylko że w dużo spokojniejszej postaci. Te procesy, które się wtedy zaczęły, one trwają sobie z jakąś tam lekką, pewnie domyślamy się, sinusoidą i fluktuacjami, ale generalnie tutaj się niespecjalnie cokolwiek zmieniło na niekorzyść. O, tak bym to powiedział. Żeby nastąpił jakby odwrót od tego czy coś. Nie, nie, absolutnie nie. Czyli powódź miała znaczenie, kulturowe też. I nie tylko dla tych, którzy uznali Wrocław za swoją stolicę.
Powiedział pan bardzo ważną rzecz o więziach społecznych i o stowarzyszeniach. Z tym, mam wrażenie, łączy się też taka inna kwestia, którą chciałam poruszyć. Mianowicie z obserwacji, z doświadczeń wiemy, że tragiczne wydarzenia, które dotykają takie szersze grupy społeczne, szersze grupy osób, mają taką cechę jednoczącą ludzi w obliczu katastrofy. I teraz chciałabym, abyśmy skupili się na tych przejawach solidarności społecznej, które można było zauważyć w trakcie powodzi z 1997 roku.
Ta sytuacja spowodowała, że właśnie to, co powiedziałem, mieszkańcy blokowisk zaczęli się bardziej poznawać i w związku z tym nastąpiła taki radykalny zwrot, można by tak nawet to powiedzieć, radykalny zwrot kwestii podstawowej dla funkcjonowania każdego organizmu miejskiego, mianowicie pomoc sąsiedzka. To było rzeczywiście coś niesamowitego, ponieważ to nie było tak, że ktoś się zgłaszał do wolontariatu i tak dalej. Nie, nie, nie. Sami ludzie, nawet bez jakichkolwiek struktur organizacyjnych, zaczęli się interesować, czy jakiejś tam sąsiadce nie pomóc, tak? W związku z tym na przykład mieszkańcy blokowisk, którzy po prostu, no mówiąc krótko, z powodu powodzi nie mogli wyjść z domu i tak dalej, to zaczęli szukać po całej klatce schodowej, w której mieszkali, a wyjść z niej nie mogli, Szukać ludzi, którym trzeba pomóc. No i tak od parteru aż do 12 piętra. Chodzili i pytali się, czy komuś nie pomóc w czymkolwiek, czy komuś czegoś nie załatwić, czy komuś nie brakuje na przykład wody, albo do czegoś do picia, albo czy jakichś lekarstw i tak dalej, i tak dalej. Tego typu historie. I to rzeczywiście ta pomoc sąsiedzka była na zupełnie niesamowitym poziomie rozwinięta. Druga taka rzecz, o której tu trzeba powiedzieć, to jest kwestia samych wolontariuszy, którzy zajmowali się ratowaniem Wrocławia. Z tego, co ja się orientuję, niestety nie doszło do zawiązania się po powodzi jakiejś takiej stałej struktury, która by zainteresowała się kwestią na przykład szkoleń, w jaki sposób zachowywać się, gdyby powódź miała jeszcze raz nastąpić. Tutaj szkoda straszna, dlatego że trochę fachowców się w tej sprawie pojawiło i można by było ich jakoś wykorzystać. Dotychczasowe struktury pomocowe, które miały przynajmniej potencjalnie się tą kwestią zajmować, one w słaby sposób zadziałały. Natomiast zadziałała rzecz zupełnie nieoczekiwana, mianowicie nieprawdopodobna aktywność mieszkańców. I to rzeczywiście faktycznie miało podstawowe znaczenie, a nie na przykład struktury tak zwanej obrony cywilnej, które praktycznie biorąc nie odegrały specjalnej roli w tej powodzi. Tutaj nawiasem mówiąc, blamaż tych struktur to jest znaczący. No bo faktem jest, że one są, prawda, bardzo dawnych czasów, jeszcze głęboko komunistycznych, struktury skostniałe, więc idealnie nie nadające się do niczego. Dlatego też lepiej pod tym względem wykorzystywać właśnie aktywność społeczną, niż właśnie takie skostniałe, zastane, zestarzałe struktury. To nie ma większego sensu. Tutaj druga sprawa to jest też kwestia na przykład zaopatrzenia ludności w żywność. Cała masa hurtowni, w szczególności z okolic Wrocławia, postanowiła po prostu żywić Wrocław. Faktycznie tych różnych transportów całkowicie darmowego jedzenia było mnóstwo po prostu. To jest następna sprawa. Co to znaczy? To znaczy, że ludzie biznesu też w tym brali udział. Może my tego wprost nie widzimy, nie biegali z łopatą, bo nie muszą. I tutaj też chwała im za to, co tu dużo kryć. A do takich jakby drobniejszych historii, które tu jednak mimo wszystko trzeba wspomnieć, jak ktoś w czasie powodzi wyszedł z szpadlem albo łopatą na ulicę, to mógł na zasadzie autostopu zatrzymać i ten taksówkarz nie brał od niego pieniędzy za kurs. Pytanie było, gdzie pan chce jechać? No i powiedzmy sobie, że ktoś z Nowego Kozanowa mówi, na Psie Pole, nie ma problemu, jedziemy na Psie Pole. Ile to będzie kosztowało? Nic, proszę pana.
Ale ludzie, widząc takie osoby, zatrzymywali się kierowcy sami. Nawet nie trzeba było specjalnie machać ręką, żeby się dostać tam, gdzie się chce. Także z tym akurat nie było żadnych problemów. Ja się przemieszczałem po Wrocławiu dzięki temu dużo szybciej niż w normalny dzień tygodnia, mimo że Wrocław w dużej części był zablokowany i część Wrocławia północna była jakby oddzielona od południowej, nie można było przejechać. Właśnie w ten sposób, na przykład z Krzyków do tego Psiego Pola, no nie dało się tak zrobić. Dlatego, że można było przejść mostami, ale piechotą. I to kolejowymi raczej niż komunikacyjnymi, niestety. Tak to wyglądało wtedy. Także tutaj tej pomocy, czy też akcji pomocowych było co niemiara.
Ale z pewnością wszystko ma dwie strony medalu i oprócz tych szlachetnych przejawów samopomocy, solidarności społecznej pojawiły się także czynniki dezintegrujące powodzian w lipcu 1997 roku.
Rzeczywiście miały miejsce wtedy we Wrocławiu takie rzeczy, które nie powinny się zdarzać. Mianowicie przede wszystkim okradanie sklepów, które nie były pilnowane ze względu na to, że po prostu nikt nie mógł tam dojechać ani nic, tak? Zaznaczam od razu, że to było rzeczywiście być może nawet i dotkliwe, ale dotyczyło rzeczywiście takich obszarów miasta, które były bardzo mocno zalane, czyli Przedmieście Oławskie, słynny Trójkąt Bermudzki. Tak gdzieś mniej więcej wzdłuż ulicy Kościuszki i dochodzących do niej ulic typu Gwarna, Kołłątaja, Stawowa i tak dalej. Więc to rzeczywiście tam mieszka taka biedniejsza ludność, dla której takie produkty ukradzione z tych okolicznych sklepów były pewnym takim dosyć istotnym wspomożeniem materialnym, ale druga strona tego medalu jest następująca. Gdyby oni tego nie ukradli, to co by się stało z tymi produktami? Bo ja mam wrażenie, że po powodzi trzeba by było je zezłomować. Dlatego, że po pierwsze, albo byłyby przeterminowane, albo tak uszkodzone wodą, że nie nadawałyby się do niczego. Ci ludzie wcale nie brali czegoś bez sensu. Oni brali to bardzo często z dolnych półek i powiedzieli, że i tak to nic z tego później nie będzie. Także to nie jest tak do końca, powiedziałbym, że tu mamy do czynienia z taką całkowitą obrzydliwością tego typu działań. Nie, nie, to tak do końca nie było. Poza tym jeszcze jest jedna rzecz. Skala tego zjawiska. Już w czasie powodzi tego typu sygnały, w szczególności ze struktur policyjnych, do mediów i do społeczeństwa Wrocławia dochodziły.
W momencie, kiedy to dochodziło, to oczywiście to spowodowało zmniejszenie skali tego. Ale druga strona medalu jest następująca. Często były to oszczerstwa. Często okazywało się, że na przykład jeżeli mamy do czynienia ze sklepem, zalanym oczywiście, w którym jest wywalona szyba wystawowa, to ona nie została wywalona przez kogoś, kto ukradł tam cokolwiek, tylko przez napór wody. To jakby troszkę zmienia postać rzeczy. Ja nie twierdzę, że takich przypadków nie były. Były, tak jak powiedziałem już tu wcześniej, ale sporo było doniesień, które są, ich informacyjność jest wątpliwa. I szczerze powiedziawszy, z tego co wiem, jakichś karnych spraw w związku z tymi sprawami było naprawdę minimalna ilość. Mówię jeszcze raz, nie twierdzę, że nie było takiego zjawiska, ale skala wcale nie była taka wielka. I jeszcze z tymi zastrzeżeniami, o których wcześniej powiedziałem. Także może nie było na przykład takiej bandyterki albo czegoś takiego, w ogóle nie. Jakichś takich ewidentnych napaści. Nie znam takiego przypadku, ani jednego, żeby ktoś, kto musiał uciekać z danego osiedla willowego, ponieważ całe osiedle, powiedzmy sobie, zostało zalane na ponad metr, dajmy na to, i nie mógł tam dojechać, żeby tego typu miejsca, takie osiedla były w sposób liniowy i masowy okradane za pomocą jakichś włamań. Nie było takiego przypadku. I z tego co wiem, ani jednego. No to znaczy, że chyba aż tak źle, jeżeli chodzi o te kwestie, nie było. Mówię jeszcze raz, nie twierdzę, że nie było takich destrukcyjnych czy patologicznych wydarzeń, ale nie było planowej akcji takiej, prawda, że jakiś gang będzie szedł ulicą i rozwalał, no szedł, nie, płynął ulicą oczywiście, będzie włamywał się do każdego kolejnego domu, prawda, wzdłuż tej ulicy. Pod nieobecność oczywiście mieszkańców. Czy nie można było takiego coś zrobić? Czy świat przestępczy, co, powódź zaskoczyła? Jakoś tego nie zrobili. A mogli. I ja bym tak na społeczeństwo miasta Wrocławia tak pod tym względem tak strasznie nie narzekał. Nie było źle, naprawdę. Natomiast sporo było takich inicjatyw, które miały za zadanie właściwie chronić tego typu opuszczone obiekty. Coś w rodzaju takich, można powiedzieć, oczywiście w cudzysłowie pewnym i takim przybliżeniu, takiej jakby straży sąsiedzkiej, że jeżeli dom stoi pusty, to sąsiedzi jednak patrzyli, co się z tym domem dzieje, nie? Dużo by mówić na ten temat, bo to jest kwestia pomocy sąsiedzkiej. No, ja na przykład jak zajmowałem się tym trochę, tym, co to dużo kryć, takim czynnym ratowaniem Wrocławia, to właściwie rano wychodziłem, przychodziłem późnym wieczorem, już właściwie po zmroku, szedłem od razu do domu. Ale skąd? Pierwsza rzecz, to szedłem do mojej którejś tam sąsiadki, starszej pani, która miała dla mnie obiad. Panie Jerzy, pan miał przyjść o 19:00, jest 20, o obiad na pana czeka.
I proszę jutro rano przyjść na śniadanie. Także ja nawet żadnego jedzenia nie musiałem sobie robić. Tego typu pomoc też miała miejsce. Również w tych wilowych dzielnicach, nie tylko blokowiskach.
Bardzo chciałabym panu podziękować za tę niezwykle ciekawą i wartościową rozmowę. Zapraszam również do przesłuchania innych odcinków z naszego podcastu Historia do usłyszenia. Tymczasem żegnam się z panem profesorem.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia i z państwem do usłyszenia.
Do usłyszenia.